Cześć kochani, tu Aga. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka Style with Born to Be. Lato w pełni, a już za chwilę rozpoczyna się sezon wakacyjny, dlatego już teraz warto zaplanować, co będziecie nosić podczas tych najcieplejszych miesięcy w roku. Na pewno w tym okresie będziecie dużo wyjeżdżać, dlatego przygotowałam dla Ciebie trzy looki inspirowane najfajniejszymi wakacyjnymi kierunkami, czyli Hiszpanią, Włochami oraz Grecją. Zaczynamy od temperamentnej Hiszpanki, więc na początek zakładamy bluzkę z dużą falbanką na biuście o takim właśnie kroju. Wybrałam spokojny kolor, aby zrównoważyć całość. Naszym najbardziej wyróżniającym się elementem są kuloty, czyli spodnie o szerokich, nieco krótszych nogawkach. Ten tropikalny print przywodzi mi na myśl bujną roślinność hiszpańskich wysp. Letni must have to oczywiście klapki. Tutaj mamy nowoczesny model ozdobiony ćwiekami. Przenosimy się na włoskie wybrzeże, a tam królują cytryny i kolor żółty w przeróżnych odcieniach. Ja stawiam na komplet, spódnica oraz top w tych właśnie barwach. Kroje poszczególnych rzeczy są bardzo w klimacie retro, dlatego gwarantuję, że poczujesz się jak rasowa Włoszka. Proponuję jeszcze dołożyć eleganckie czółenka w odcieniu soczystej pomarańczy. W naszej letniej stylizacji nie może zabraknąć biżuterii z motywem muszelki, która jest hitem tego sezonu. Kiedy myślę o Grecji, widzę przepiękną panoramę Santorini i małe białe domki. To kolor przewodni naszej ostatniej stylizacji. Kombinezon jest idealny, kiedy nie wiecie, co na siebie włożyć. Jedna część garderoby robi nam cały look. Pod spód można założyć też strój kąpielowy. Espadryle to mój ulubiony rodzaj obuwia na lato, ponieważ są lekkie i przewiewne. Załóż dużą ilość biżuterii, która doda charakteru Twojej stylizacji. Dziewczyny, ja się z Wami żegnam. Napiszcie mi w komentarzach, co chciałybyście zobaczyć w kolejnych odcinkach i do zobaczenia za tydzień.